Ja oglądałem ten film Stanowskiego i ja tam widzę jeszcze jeden problem. Ja nie wiem, czy on tego nie jest świadomy, bo pytanie, czy, czy Natalia jest w pełni zdrowa, nie? Na przykład psychicznie. Bo to już poszło na taką skalę, że wydaje mi się, że ona też po części wierzy. Ja tak sobie rozkminiałem, nie? Bo jak tak naprawdę rozłożymy na czynniki pierwsze wiele jej wypowiedzi, no to można doszukać się tam, że okej, no tak było, tylko że ona to mówi w taki sposób, że człowiek rozumie to inaczej. Na przykład coś tam gadała, że helikopter, helikopterem przyleciała na jakąś premierę, nie? Eee, no i no, trochę się zgadza, no bo w tym samym mieście wynajęła sobie wycieczkę helikopterem, taką, nie wiem, kurwa, krajoznawczą, no i wylądowała i wsiadła w taksówkę i przyjechała, nie? No ale sobie w głowie może mówić, no przyleciałem helikopterem, to tak samo jak ja w Rio na przykład byłem, nie? I sobie wziąłem taką na pół godziny helikopter, żeby zwiedzić z góry miasto. To też mogę na przykład powiedzieć, no do Rio przyleciałem helikopterem, no bo jakby jak wylądowałem w Rio, no to tym helikopterem. I ona właśnie dużo takich robi dziwnych akcji, nie? Że na przykład, o, ja wam powiem moją historię i to, jak ja ją odczuwam, a jakby ją odczuła Natalia Janoszek. E, na przykład, gdybym wam powiedział, że e, leciałem raz z Sealem. Powiem wam, kto to jest Seal. Seal to jest taki, młode pokolenie może nie kojarzyć. To jest taki piosenkarz. <laughs>
You a drug that's the high and not the pill. But did you know?
O, ten ziomek, nie? I jakbym powiedział, leciałem kiedyś z Sealem z, z, z Londynu. Pogadaliśmy sobie, po, trochę sobie pogadaliśmy. Wesoły gość, nie? No to sobie kminicie po takiej y, gadce, jakbym na przykład udzielał wywiadu, no że ja z Sealem gdzieś sobie leciałem razem, że się kolegujemy. A prawda na przykład była taka, że y, szedł Seal, ja wtedy y, jeszcze chyba nawet nie byłem youtuberem i mówię, można zdjęcie, a on mówi, że nie. A ja mówię, okej, nie ma sprawy. I poszedłem, nie? Ale Natalia Janoszek, ona każdą najmniejszą rzecz opowiada tak barwnie, na przykład, że piła herbatę z Tomem Cruise'em. No może gdzieś faktycznie była na jakimś evencie, że stała y, gdzieś przy jednym stoliku, a dziesięć stolików dalej był Tom Cruise. Ona piła herbatę i on pił herbatę. No ale w jej głowie to jest piłam herbatę z Tomem Cruise'em. I to, to jest taki jakiś jej problem, że ona wszystko kurwa potęguje i w, w dziwny sposób opowiada. No bo wiele tych jej historii, no że wygrała konkursy Miss, no wygrała konkursy Miss. Tylko że to, yy, że właśnie dostała nagrodę chyba tam najsympatyczniejszy czy coś takiego, no to już o tym nie gada.
No dziw, dziwna, dziwna persona. Ja pamiętam, zwróciłem uwagę wtedy, kiedy ona książkę wydała, tą o Bollywood, że jak podbić Bollywood. Bo ja wtedy byłem jakoś wtedy w tych Indiach, chciałem robić te kanały YouTube i mi wtedy wszyscy gadali, że nie znają jej. I teraz dopiero mi chyba Monika mówiła, że ona tą wydała. Ile ona w ogóle ma, ma lat, ta Natalia Janoszek? trzydzieści trzy, a książkę wydała ile lat temu? Nie wiem, jak to sprawdzić. Data premiery. siedem lat temu. Nie, to Monice się popierdoliło w takim razie. No dobra, to ona już była chyba w pełni świadoma, wiedziała, co robi. Ja wtedy właśnie zwróciłem uwagę, że coś z tą dziewczyną jest nie tak, ale w życiu się nie spodziewałem, że to aż na taką skalę, że przerabiała trailery. Myślałem, że faktycznie gdzieś tam zagrała, bo w Indiach powstaje pełno filmów. No i pytanie, nie? Czy ona po prostu też trochę nie jest chora na mitomanię? To jest choroba, to taka dosyć poważna. O. Za typowe dla mitomanii uznaje się, że motywacja do tworzenia kłamstw jest wewnętrzna. Może nią być pragnienie zwrócenia na siebie uwagi, bycia podziwianym, podwyższenia swojego znaczenia, zaprezentowania się jako osoba o szczególnych zdolnościach, osiągnięciach lub znajomościach. Przyjmuje się, że motywacje te związane są z dysfunkcjonalnymi mechanizmami psychologicznymi. Ja uważam, że tam coś jest nie tak, nie? Ale nie znam. Dopiero te, ostatnio sobie przeczytałem w pełni tego jej maila, no to ona naprawdę wierzy, że zrobiła tą karierę, nie? By ona te takie małe rzeczy, te takie małe rulki, że tam gdzieś pojawi się na sekundę, ona naprawdę uważa. Tak jak na przykład ona, był jakiś taki wywiad, że ona ma swoją świtę. Natalia Janoszek, świta. Chociaż najlepiej na TikToku tego poszukać.
何それ。
O Jezus Maria. TikTok jest zawsze dziesięć razy głośniejszy od YouTube'a. Nie wiem, o co chodzi. A to co?
Nie ma co się obrażać na rzeczywistość. W związku z czym co? Zacząłem kopać.
E, ale wychodzę z założenia, że lepiej być samemu niż być e, z byle kim, albo dla zasady, bo warto być z kimś, prawda?
No to od kogo masz te gorące D M-y? Pochwal się.
Ojej, myślę, że jakby ktoś zajrzał w moje wiadomości, pamiętam, że swego czasu za granicą wrzało o tym, że kobiety piszą z Neymarem czy Jamesem Rodriguezem. Ja też z nimi <laughs> piszę, <laughs> ale, ale,
O, i zobaczcie. Chuj, może gdzieś tam Neymar jej yy, przez przypadek coś wysłał, jakiegoś kurwa uśmiech czy coś takiego, ale możliwe, że nie. To ja wam opowiem właśnie sytuację, jak działa mózg Janoszek. Yy, albo chuj. <laughs> Może to za trudne. Nie, chuj, dobra, pominę to. No to też bym zdradził jakieś takie rzeczy.
ale nie mam czasu się z nimi spotkać.
<laughs>
<laughs> Może dlatego jestem single.
Wiesz co, to może wygospodaruj.
Ale wychodzę z założenia, że lepiej być
Nie, dobra, znajdźmy to, co chciałem znaleźć.
Całą twoją Wikipedię można by
Ona gdzieś gadała o świcie, że ma taką świtę, jak leci do, do Indii. No ale chuj, nie mogę tego znaleźć. Dobra, może